Hej, czujesz się ostatnio staro? Może przez wszystkie 67 masz wrażenie, że jesteś jak worek starych kości, ale nie martw się, uratujemy cię przed memem, który sprawia, że czujesz się stary, wyjaśniając, o czym mówią te wszystkie dzieciaki. Wszystko zaczęło się w świecie muzyki, a konkretnie w drill rapowym utworze Skrilla Dut 67, wydanym pod koniec 2024 roku. Jeśli nie słuchałeś tej piosenki, gratulacje. Refren powtarza, jak Skrilla mówi 6x7, co według ekspertów z genius.com może znaczyć trzy rzeczy. Jedna z interpretacji sugeruje, że chodzi o policyjny kod 1067 oznaczający śmierć, co pasuje, bo utwór nawiązuje do śmierci. Może też dotyczyć 67 ulicy w Filadelfii lub Chicago albo grobów. 6 stóp pod ziemią i 7 stóp od siebie. Skrilla pisze bardzo wielowarstwowo. Zapytany o sens mema, stwierdził: nigdy nie nadawałem mu konkretnego znaczenia i nie chcę tego zmieniać. Dot, rzeczywiście. Ale to był dopiero początek. Zanim stało się największym postrachem nauczycieli na świecie, poza wynagrodzeniem i incydentami przemocy, to powiedzenie wywodziło się ze środowiska fanów koszykówki. Powiązano to z Lamelą Ballem z Charlotte Hornets, który ma 67 cali wzrostu. Powtarzający się motyw liczby 67 z piosenki zaczął być regularnie używany w fanowskich nagraniach przedstawiających Balla podczas gry. A jeśli potrzebujesz, żebyśmy wyjaśnili, czym jest fan cam, to bardzo nam przykro. Reszta tego filmu może być dla ciebie trochę zbyt trudna do zrozumienia. Meme nadal rósł w świecie koszykówki. Internetowo znany licealny koszykarz o imieniu Taylin T.K. Kinney stał się znany jako Mr. 67, po tym jak wspomniał o tym w filmiku, w którym oceniał napoje ze Starbucks. To sprawiło, że stworzył oficjalną serię 67 puszkowanych napojów wodnych, bo konsumpcjonizm jest jak wąż zjadający własny ogon. 6x7 stało się tematem rozmów zawodników i komentatorów podczas skrótów zarówno z NBA, jak i żeńskiej NBA. Nawet Shaquille, drugi największy mem koszykówki, odegrał moment 67 w jednym z filmików. Mówimy drugi największy, ponieważ naszym zdaniem smutny Jordan wciąż dominuje. 31 marca 2025 mem opuścił świat koszykówki i stał się absurdalnym hasłem globalnej generacji alfa-programistów. Koszykarz Cam Wilder opublikował vloga. Moja przepełniona mocą drużyna Amateur Athletic Union w końcu wróciła. W przełomowym momencie, który na zawsze zmienił historię, odwrócił kamerę w stronę publiczności. Wtedy w kadrze pojawił się młody chłopak o imieniu, serio, Maverick Treviline. Z puszystymi włosami i szeroko otwartymi, rozgorączkowanymi oczami powtórzył chwytliwe hasło prosto do obiektywu kamery, jednocześnie poruszając rękami w górę i w dół, jak Nick Cage w filmie Długie Nogi. To był moment, w którym mem 67 opuścił niższe ligi i był gotowy na główny czas antenowy. Jak wiele memów rzuconych na oko Saurona internetu, Jego znaczenie szybko podzieliło się na dwie części. Najpierw była część pokolenia alfa. Dla nich ten mem był trochę jak właśnie przegrałeś grę albo baba bój z Yorku. To było coś, co dobrze było wykrzyczeć w momencie największego efektu. Szczególnie gdy ktoś inny przypadkiem to powiedział. Na matematyce nauczyciel podaje liczby. 67. Dostałem 67 punktów z testu. 67. Jestem z kumplami w McDonald's, gdy pada numer zamówienia 67. Gdy pojawia się meta strona, memy o memach ukazujące reakcje dorosłych na ich rozprzestrzenianie się w kulturze pokolenia alfa, którego zwyczaje zawsze wydają się niepojęte lub nieco straszne. Tu obserwujemy narodziny Masona, archetypu pokolenia alfa, dziecka z mózgiem zniszczonym przez internet, którego twarz symbolizuje Maverick Trevillina. A ponieważ internet to maszyna do koszmarów, nie minęło dużo czasu, zanim ta twarz została przepuszczona przez filtr internetowej estetyki grozy. Analogowy horror i Fundacja SCP. Ta mroczna wersja mema, znana jako SCP-067, symbolizuje nasze prawdziwe lęki. Dorosnąć, zestarzeć się i zdać sobie sprawę, że nie nadążamy, choć obiecywaliśmy, że nie będziemy jak boomerzy, krytykujący nasze memy i powiedzonka. To obietnica, którą wielu już złamało. Jedyny sposób na to? Przestać się martwić i pokochać mema. 67. 67. 67. Skoro twój mózg już zlasowany, sprawdź Memes Made Them Famous, co się z nimi stało lub obejrzyj to zamiast tego.